Elo.
Siema, dzisiaj jedziemy na nowy skatepark na Pogwizdowiu. Na wypis obok Cieszyna. Taki mega nowy, fajny skatepark, taki... Tutaj jest zdjęcie. Będzie banger, co dzisiaj zrobisz?
Będzie banger.
Z Rolina zjedziesz w końcu może.
Dzisiaj zjadę z Rolina, może whipbara zrobię.
Właśnie jedziemy do Kryczaka. Dojechaliśmy do użytkownika Denis. Patrz, mam dla ciebie coś.
Pozdro, Denis. Co masz dla mnie?
Niespodzianka.
O mygy, dziękuję. Niech się Bóg to w dzieciach odda. Banger cukierek. Myślę, że aż go sobie zjem.
To jest trudka na szczyt.
Yo.
Dotarliśmy.
Brać skutery, brać trawisy. Pogwizdów, wygwizdów, pogwizdów.
Ej, ale mam sługę, niesie mi skuter. Ej, sprawdź. Dobra, sprawdź, czy widać nas, bo...
Nie widać noca.
Dobra, to ogólnie testujemy skatepark. Wydaje się mega fajny.
Trzęsą mi się nogi, legi.
Jakby dawno, tak dawno nie jeździłem na nowym skateparku. A on jest taki płaski, to jest taki pierwszy wasz rollin. Zjedziecie w końcu z rollina. Taki idealny jest płaski. Yo! Ej, mega, mega skatepark jest.
Jechałem!
Zjechałeś z rolla?
Jechałem, dwa!
Ej. Pierwszy rollin w życiu.
Banger. Pierwszy rolling w życiu.
Teraz ty. Teraz ty.
Serio?
Dawaj.
Ej, dobra, zjadę z tego.
Czekaj, ja ci nagram nawet telefonem. Dawaj, Denis.
Dobra, to jest taki chill. W żorach to jest 3 razy większe.
Nie, dobra, banger. Rozgrzeweczka jakaś, ubrałem ochronki. Zrobię bar whipa przez całość. Spróbuję się nie zabić. O. <laughs> Wybija dziwnie. Albo na alley-oopie, patrz.
Najlepszy park, na jakim jeździłem.
Ej, muszę testować tego era. Ale wybija w kosmos. Ej.
Kasujemy Estona.
Ej, albo tak. Z rolina na kwater. Dobra, rozgrzałem się, zobaczyłem park. Zrobię teraz coś dobrego. Spróbuję coś pod rolina. Zrobiłem bri na rolina, a kopnąłem deck w trakcie. Dobra, to coś przez całość muszę w końcu. Dobra, 4 whipy przez całość.
4 whipy.
Ej, wkleja w boxa z drugiej strony. Patrz, patrz, patrz. Flyout. Yo. Dobra, chciałem tego boxa od tyłu. Zobaczymy. Ej! Myślisz, że umrę? Jak będę skakał boxa od tyłu? Umrę?
Umrzesz.
No dobra.
100%.
Dobra, muszę większą prędkość. Wiem, wkleję się w kwater. Ale się zesrałem. Ej, pierwszy w życiu cały box od tyłu. A tu ktoś ma...
Czekaj, to ja chciałem katować.
Trzeba mieć swoje pole i obok skatepark.
Piesek przyszedł. Hej. Hej. Jak se merda. Hej. Siema.
Zdajcie dwa wariant za dwóch whipów.
A ja to zrobię. Tu. Postaram się, tak? Wierzymy we mnie, nie?
Wierzymy, wierzymy w Estona.
Dobra, lecimy z tym. Robimy mach, mach, nie, co? Mach, mach, raz. Tak chyba, no dobra, wklejka w rola. I łamiemy dek, prawie. Dobra, próba kolejna. New learn. Ale się cieszę, hej.
Hej.
No banger. Teraz mu nagrywamy. On robi dwa rewindy po prostu. Bri, whip, ba, 3, 6, bri, whip, ba. Tego. To też by był new learn. Ej, nie przemyślałem tego, ale nie przemyślałem tego, że ja muszę przestawić 3 szóstką i się trochę boję. Ale dobra.
Za mało lot.
Au. Dobra, muszę szybciej, to się wkleję. Ej, popatrzyłem, jak wylądowałem nogą. Taką kostkę w bok. Już pewnie połowa osób by się skręciła, jakby nie miała stalowych jak ja. To nagrywam? O, nagrywam. Dzień dobry.
Na kolana.
Hehe. Do pana. Para robię dropa.
Ja próbuję kick
O kur... Ej, myślałem, że to jest niżej.
Super jeździcie.
Łam.
Że super jeździcie.
No, dziękuję. Dobra, robię transfer. Stamtąd z quartera na rola. Dobra, wpadłem na pomysł, żeby zrobić brief do rola. Mega dobry pomysł. Co ty myślisz?
Myślę, że spoko. Myślę, że jest git.
A ty?
Myślę, że zajmiesz się, ale spoko.
No dobra. To będzie udokumentowane. Nie no, ja myślę, że przeżyję. I tu jest dobre 2,5 metra w dół. Dobra, to lecimy bez zastanowienia. O, jednak się boję trochę.
Jednak się zastanawiam.
A dobra, trudno. A ciężko się wkleić, bo jakby musisz daleko. W sensie musisz daleko polecieć, bo tu brakuje póły po prostu. Straszne to. O! Muszę to zrobić. O! Abym to takiego drifta zrobił. Nawet słońce wyszło, to jest znak, że trafię do nieba. Yo.
Nie da się alley-oopa z bęka na quarter. Dobra. To zrobię Barbara na rola. Nie, bo nie odepchnąłem się dwa razy za wolno, było coś całość. Próba dwa. Barbar na rl. Yo.
I jak zjeżdżalnia.
<laughs>
Ugnij nogi od razu. Im dłużej będziesz się oddalał od rolina, tym są mniejsze szanse, że zjedziesz.
No, ciężej.
Dawaj. Pierwszy tu widzisz cały kąt, tak? Uginasz nogi i znowu. Jedzie.
Yo! Zjechał. Ej.
Nauczyciel numer 1.
Prawie szybciej od ciebie zjechał.
<laughs> Jak prawie szybciej przyjazd stąd zjechałem, chłopie, ile?
No ale zjechałeś z rola po prawie roku. I to takiego.
Dobra, ale ja byłem tylko na rolinie w Żorach.
Rolling w żorach.
A tutaj patrz, taki rolin, ja z tego zjechałem w minutę.
Taki rolling, że zjeżdżam z jedną ręką. Patrz, z kaskiem w ręce. O ja się wygięło.
No to nie, bara na razie nie próbuj.
Ej, dobry jesteś, piona.
Bara na razie nie próbuj.
Wiesz, jakie to jest proste? Jak dziecko zjechało z tego, to byś zjechał w żorach. Ej, challenge. 7-2 na rola robię.
Dobra, ale to się
Trudno. Ogólnie koniec dzisiaj nagrywek z GoPro, ale nagra mi 7-2 na rolina. To jest mega challenge.
A ja zjeżdżam na dupie z rolina.
Dobra.
Żartuję oczywiście. <laughs> No nie wiem.
Czemu? To nagraj mi, ja zrobię to.
Dobra.
Czemu? Czemu?
Co za ziomek. Czemu?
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 Zaparowałeś mi aparat.
Nie, co to nie wstawię tego. On i tak to wstawi, co nie?
Myślę, że nie. Śmiesznie by było, jakby poleciał na backflipa. Czemu? Czemu?
O, ja bym sobie poleciał.
Czemu? Voice in every store.
No tak, jest pierwszy...
Pierwszy drugi listopada.
2 listopada i od razu święta, nie? Ogólnie zrobiłem dwa nowe triki. Jeden był nagrany na GoPro, drugie już nie na GoPro. To możecie zobaczyć na Instagramie, tutaj jest mój Instagram. Właśnie, jeszcze mam pomysł, jeden. Za każdego suba pod tym filmem zrobię jeden trik. Będę musiał zrobić jeden trik, jakikolwiek. I im więcej tego będzie, tym będę musiał wymyślać trudniejsze triki z czasem. Ale żeby jeszcze było trudniej, to jeszcze za każdą łapkę też jeden trik. Co ty myślisz, Frak?
Świetny pomysł.
Wiesz, że...
Będę zmuszony do kamerowania chyba mnie. On mi nie płaci.
Dobra, my już pakujemy się i wracamy. I elo.
Sending flowers, come back to me and hold me in your arm, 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 arm.